Bo taka głupia sytuacja w sumie wynikła.
No.
Wiesz może, gdzie są kluczyki?
Wiem, u mnie w kieszeni.
Gdzie dalej, no?
A po co kluczyki do jazdy?
Gdzie teraz jedziemy?
Słuchasz Santany?
No. Jak ten. Na dzikim zachodzie.
Stój! Dobrze idzie. Jeszcze raz i będziemy na twardym. Dasz radę, wierzę w ciebie. Dobra, nie wycieraj, nie wycieraj.
A co ty robisz?
Dobra. No to możemy już zdjąć właściwie, bo chyba
Nie będzie potrzebne raz.
się nie przyda do niczego.
O Boże.
A miał być kulig, nie?
Może tak szybko nie chowaj jeszcze.
Czy podpalanie ogniska starym roadbookiem to jest dobry pomysł?
Dwie? Na raz?
Jedna.
Fu, ale tu...
Głodomorze.
Jak ogrzewam drewnem ogniskiem?